No! Tak trzymać. Nie, już nie. <laughs> Tyle już starczy. Super. Radroache. Poradzą sobie. Jakoś. A, muszę zabrać broń. Co jeszcze? Sporo energii. O, jeszcze jeden incydent do powstrzymania. Oddawaj. To co, jeszcze raz. No. Świetnie. Tutaj poczekamy. Tak parę sekund. To tutaj. 23%. Specjaliści. Pięknie. <laughs> Praca w re. Jeszcze raz. Dobra. Tutaj. Jeszcze. Świetnie. <laughs> Dawajcie, dawajcie. 58% nie. 47. Leci, leci, leci i fail. Dobra, pomóż. Tutaj. Okej. Co dalej? To zraszowałem chyba wszystko. Chociaż nie wiem, czy tutaj do końca. Chyba od tego zacząłem, więc pewnie tak. O! Kasiuta? Więcej miejsc będzie zaraz. I co dalej? Wysłać 4 dwellersów do Wasteland. No. <laughs> Proszę bardzo. <laughs> Najprostsza sprawa. Okej. To co? Rush 57%. Jak tam tutaj? Reset? Nie, jeszcze nie. 53. No dobra. Wracaj. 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 <laughs> Ten się zatrzymał na wietrze. Wracaj. Co tam dostałem? 110. Co dalej?
Niech szóstka tańczy. To tutaj już dwójka się zagrzewa do boju. <laughs> Tutaj będą intelektualiści. Dobra. Jeszcze dwójkę potrzebuję. To co? Stąd? Natanek? Taki bezrobotny ostatnio. Tak, niech będzie Natanek. Tak, i potrzebuję jakąś kobietkę? Ruf Prat. Może coś z nowego rzutu. Tutaj już dansują. A to szóstka. What? A, 6 par. Okej. W sumie to można teraz podbijać trochę. A, ja kogokolwiek mogę wziąć. No tak. Kapibara. Potańcuj sobie. <laughs> Tutaj dancing jest, ale chcę, żeby z tego coś wyszło. Więc nie odwołuję. Tutaj będzie jeszcze. W sumie niech będzie tak. Ciekawe, jak sobie poradzą. Dadzą radę? Potańcować? <laughs> Wracajcie, no! Nie, eksploruj. Znaczy tam wracaj też. No. Tu. Pięknie. Jest dancing. Co dalej? Mogę wybudować coś teraz. Co? Jest game room. Armory. Percepcja. No i super. Jest zbrojownia. Broń krótka, broń długa. MP5. Okej. Kogo do zbrojowni? To później. Jak będę odchodził. Tutaj dansują. Jest! <laughs> Będąc przy tobie czuję się specjalnie. Tutaj jest dancing. Niech z tego coś będzie. Oho! Już jest! <laughs> Co tam na tanku? Wyglądasz tak sexy w tej zbroi? Psst.
O, odbijany znowu! O, już dansują! Skąd ty się to wziąłeś, Jacku? Nie wiem, nie pamiętam. Sorry. Rodzina? Nie mówcie mi, że rodzina. Tak, Mariolcia jest rodzinką. Dobra, to wyjaśnia tą sprawę. Okej, ciebie tutaj odwołam. Mariolcia tutaj pracuje. Okej. Okay. Nie zdążyłem odwołać. Julie oczywiście asystuje tutaj. O. <laughs> Tak. Was gdzie? Gdzie ty byłeś? Tutaj byłeś, na górze. No tak. Proszę bardzo, ćwicz siłę, Kathleen. Jak tam tutaj? <laughs> Dobrze. Gdzie są miejsca? Właśnie. Tu się zwolniło, to na pewno był nasz Natanek. Najszybciej do dancingu to będzie właśnie ktoś stąd. A też charyzma. Nie tak dużo. Dania! Oj tak. Podensujesz sobie zaraz. Kapibara, przyszedłeś stąd. Czy też kapibara przyszła? Akurat ta. No cóż. No dancing, dancing! No. Będzie szybko. Jak tam, Jacku? Skąd ty jesteś? Tu jest cięcie. Jest szóstka. Tu czwórka. Tu szóstka. Tu szóstka. Tu dwójka. Tu szóstka. Dwójka. O. Skąd przyszedł Jacek? Z siłowni. Czy z czegoś? Co jest? Davidson? Barton? O co chodzi? Widać, że z tego nic nie będzie. No dobra, w takim razie zmieniam tutaj pretendenta. Percepcja 0. Wymieńcie się. Ale nie na kobietę. Potrzebuję faceta. No, leci. Nicholas Davidson. Teraz już sam dancing. I jak tam? 3 na 6. Tutaj niech przyspieszy.
To tu powiedzmy i kogoś z wysoką charyzmą. Ralph Hancock. Dania Barton. Już tutaj jest. Bruce Lee Davidson. Rosalinda Shaw. Rosalindo. Chodź tutaj. Podensujesz. Okej. To co? Tutaj jeszcze być może mogę poraszować już. 55%. Albo to powoli maleje, albo nagle? Nie wiem. Nie wiem już, o co tutaj chodzi. To już się... <laughs> Aha, im energiczniejsze ruchy, tym już lepiej jest. Więc tutaj na razie jeszcze kiepsko. Shaw Davidson, co jest? O, już dansują. Dobra, w takim razie ja odwołuję go gdzieś. To idź do tej kobiety. Teraz wy jesteście rodziną. To problem. Charyzma 1. Kto jeszcze ma dużo charyzmy? Kapibara. <laughs> Jan Maria Rokita. Gdzie on jest? Tutaj. Od razu go rozpoznałem z daleka. Tak. Jeszcze kobietę potrzebuję. O, będzie całowanko. Kobieta. Header. Charyzma. Kupowa. Proszę bardzo. No. Rodrołcze. Poradzisz sobie. Kogoś jeszcze wyślę. Do deptania. <laughs> Już nie. Aha. Gdzie tancują? A, tutaj tancują. Żeby to za szybko nie poszło. Jest już. Pięknie. Jan Maria Rokita niech wraca. W sumie... Dobra, to tą sztywną parę jeszcze tylko zawrócę. Reszta niech sobie robi dzieci. Kupowa. Cóż, wracasz. Aha, to poczekam na te dzieci. Potem wyślę ludzi do boostowania skillów. I na tym skończymy teraz.
O! Akurat w czas. Uuu. <laughs> 800 jeszcze mam. Mogę coś zboostować, rozwinąć. Za 500 mogę zwiększyć moc generatora mocy. Ale to na razie mi się nie opłaca chyba. Jest i tutaj. <laughs> Dzieci, nie szwendać się tutaj! <laughs> Nic co ludzkie nie jest mi obce. Rosalinda? Dobra, gdzie ty byłaś? Dużo charyzmy. Oho, ty to byłaś tutaj. To jest dopiero dużo charyzmy. Okej, to tak. Tutaj był ktoś. To Rosalinda chyba. Percepcja 2. A ty? Też percepcja 2. Też tutaj byłeś. Tak. Plus 0 by było, gdybyś... A nie, jednak nie. Gdzie ty byłeś? Nicholas Davidson. Intelekt. A ty? Intelektu mniej. Dobra, to Nicholas w takim razie poleci znowu tu. O. I ty tutaj. Albo jeszcze lepiej. Nicholas od razu niech leci do klasy. Ty możesz podskoczyć jeszcze ktoś do klasy. Może być Julie. Oho. Dobra. Za 800 to mogę wybudować ewentualnie kolejne. Nie ma kim obsadzać. Dobra, na razie zachowam tą kasę. Teraz, kogo tutaj jeszcze? Nicholas Davidson jest. Dobra, siłownia, jeszcze agility. Dawaj tutaj. Do właściwego pokoju? Okej. Okej. <laughs> Zawrócę was zaraz. Aha, to muszę gdzieś tu. Żeby wszyscy się zmieścili. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
No, teraz was zawracam. I co? To niewłaściwy pokój, czy jak? Ha. <laughs> Pogaduchy? Myślałem o zawieszeniu jakichś malowideł. Co jest? Nie da się tego tak łatwo. Szkoda. Dobra, w takim razie ja tutaj jeszcze... Fitness room. Wytrzymałość. Kathleen? Siłę ćwiczysz. No dobra. Wytrzymałość to jest tylko dla tych, którzy podróżują. Percepcja teraz. Kto potrzebuje? Tu Kyla ma sporo. Donald Wright. Pracuje tutaj, agility ma więcej. Tutaj powinieneś być. Okej. Percepcja. Denise. Dawaj. Tak. Jeszcze Denise Chandler. Ciekawe, ile godzin mu to zajmie? No, zobaczymy. A, jeszcze można zwiększyć prędkość boostowania. Upgrade'ując pokój. 1500. Bez kitu. Ja już wolę sobie zrobić przerwę. Jest. Coś tam stuka. Jak ulepszę, to to będzie lepiej wyglądało. No cóż. 6 godzin. A, to dobrze będzie. No dobra, to tutaj obsadziłem wszystkich. W sumie mógłbym... Może zrobię kolejny pokój. Rozszerzę któryś z tych. Pokój gier. Reaktor nuklearny. Tutaj nie ma miejsca. Trzeba robić kolejną windę. Przy czym tutaj najbardziej się opłaca. Niszczę kamień, robię windę, będzie miejsce. Okej. Dobra. Tak sobie właśnie pomyślałem, że w sumie to tutaj tak najlepiej będzie budować budynki te, które po złączeniu dają jakieś boosty. Czyli akurat te, które tutaj mam, oprócz tego. Czyli cała reszta by była tutaj, tak. Będziemy mieli dużo kasy, można będzie kupić.
Zero! No dobra, w takim razie to by było na tyle, z tego co widzę. Chyba że mogę jeszcze poraszować. Mogę! Będzie jakaś kasa. I jakieś incydenty. Broń. Outfity. I jeszcze do właściwego pokoju poprzydzielać. No cóż. Chwila minie. 240, opłaca się. Chociaż nie wiadomo, co byśmy dostali zamiast tego. No dobra. Mam jeszcze kogoś, kto nic nie robi? Nie. Okej. Raszować dalej. 48%. Znowu fail. Słabizna. Okej, to na tym skończę. W takim razie dzięki za oglądanie. No i jak chcecie tutaj się znaleźć, piszcie. See ya!